Mówisz mi, że masz problem z pozyskiwaniem klientów w swoim biznesie, a przecież działasz regularnie. No nic dziwnego, że tak jest, jeżeli co miesiąc na nowo starasz się pozyskać dziesiątki klientów do oferty za dwieście złotych. To po prostu nie ma sensu. Żeby w małym biznesie online mieć stabilne, przewidywalne przychody, ten biznes po pierwsze musi być w ogóle zaprojektowany w odpowiedni sposób. To oznacza, że zamiast stawiać na jedną ofertę, masz całą strukturę ofert, różnych ofert na różnych półkach cenowych. I po drugie, to oznacza, że nie polegasz na jednorazowych klientach, tylko zamiast tego potrafisz raz pozyskanego klienta kierować od jednej oferty do drugiej. Tylko w ten sposób działając, masz pewność, że Twój biznes przynosi stabilne, przewidywalne przychody, a Ty nie wypalasz się co miesiąc na nowo pozyskując klientów. Tylko jak to zrobić, zapytasz. Otóż za długo by tutaj opowiadać, dlatego przygotowałam szkolenie, w którym pokazuję, jakie kombinacje ofert pomogą Ci doprowadzić Twój biznes do stabilnych, przewidywalnych przychodów miesiąc w miesiąc. Co więcej, na tym szkoleniu poznasz technikę kumulowania stabilnych przychodów, dzięki której te przychody nie tylko ustabilizujesz na jednym poziomie, ale będziesz wiedziała, jak ten poziom świadomie zwiększać. W tym szkoleniu zdradzam też jeden stosunkowo prosty, a mało znany sposób, jak małymi zmianami możesz zwiększyć opłacalność biznesu nawet dwu czy trzykrotnie. Pokazuję na konkretnych przykładach, jak to zrobić. Te przykłady są dostosowane do potrzeb małych, eksperckich, usługowych biznesów online. Kiedy raz zrozumiesz zasady, o jakich mówię na tym szkoleniu, już zawsze będziesz wiedziała, co tak naprawdę wpływa na opłacalność biznesu i przestaniesz marnować swój czas na działania, które absolutnie nie przekładają się na rezultaty. Dlatego zapraszam Cię na to szkolenie, abyś poznała dokładną strukturę ofert, dzięki której stabilne, przewidywalne przychody w małym biznesie będą dla Ciebie w ogóle możliwe. Uwaga! Na ten moment to szkolenie jest dostępne bezpłatnie, ale nie gwarantuję, że zawsze tak będzie. Powiem wprost, to zależy od tego, czy reklamy na ten konkretny lejek będą się u mnie opłacać. Dlatego najlepiej zapisz się od razu, kliknij i do usłyszenia na szkoleniu.